Ale nie wierzę czasami, że osoba, do której dzwonię, jest tą osobą.
A tobie, y, młody człowieku, chodzi o egzorcyzmy, tak?
Tak.
A z jakiego powodu y, szukasz księdza, który od, przeprowadza egzorcyzmy?
Bo miałem kiedyś do czynienia z tabliczką, z tabliczką Ouija i no mnie spotkała przykra sytuacja ogólnie.
Mhm. I coś się dzieje w domu, czy, czy, czy ciebie coś opętało?
No ogólnie trzy lata temu, w osiemnastym roku, użyłem tabliczki Ouija w internecie, tam było sześćdziesiąt tysięcy widzów, e, czyli na, na, na żywo to zrobiłem, na, na streamie, na YouTubie. E, no i wzywaliśmy Kaczyńskiego, tam Magika i tam nieważne kogo, jakieś tam duchy. No i ja tą tabliczkę niszczyłem lewą nogą. I potem na, miałem walkę taką freak fightową w M M A e, i miałem trzy dni przed walką sen. Śnił mi się ring i czternasta sekunda na tablicy cyfrowej. No i w tej sekundzie czternastej złamałem nogę e, lewą, strzałkę i piszczel. I się chciałem zapytać, o co tu chodzi, dlaczego tak było, czy to przypadek, czy, czy co?
Wydaje mi się, że to może być przypadek, jeśli chodzi o jakieś cyfry czy coś, bo różne sytuacje zdarzają w życiu. Ale nic to mi się wydaje nie ma wspólnego z jakimś demonem, czy opętaniem, czy z duchami. A tabliczką Ouija, jeżeli się bawiłeś i wywoływałeś duchy, to czy zakończyłeś seans tak, jak powinieneś?
Nie, bo to w trójkę robiliśmy, jeden kolega puścił rękę. Dłoń w sensie, niby. Ale to jest, są przesądy, że trzeba się trzymać czy nie, no i to jest takie... No ja tą tabliczkę lewą nogą chciałem połamać, wtedy tak się wydarłem, taki opętany głos zrobiłem. Potem miałem scenę, potem nogę złamałem w walce.
Tak jak kolega puścił tą tabliczkę Ouija,
Tak.
jak kolega puścił tą tabliczkę Ouija, to... Słyszysz?
Tak, słyszę, oczywiście.
Jak kolega puścił tabliczkę Ouija, to mogę go za chuja złapać.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Ja się dziwię, że nie, śmiechem nie wybuchłeś.
No, to nie on.
Pa się rozłączył, nie? To jest dobra, luz.
Mówiłem, to nie on.
Wiem, wiem, ja wiedziałem od początku. Ouija.